Hejka kochani, ja jestem Gabi i witajcie na moim kanale i dzisiaj będę robiła makijaż top 5, top 6, top 7 moich błędów makijażowych. Nie wiem, ile mi ich tam wyjdzie. Będę robiła twarz pół na pół. Pół będzie w błędach, a pół będzie poprawnie. I mówię w błędach, ponieważ to są moje błędy, które robiłam kilka lat temu i uważam, że to był błąd. Ale jeżeli Wy tak się malujecie i Wam to pasuje i czujecie się z tym ok, to jest ok. Ten odcinek polega tylko na tym, że śmiejemy się ze mnie, a jeżeli widzicie też w moich błędach swoje błędy, nie zapomnijcie napisać mi tego w komentarzu. I zaczynamy oczywiście od brwi. O matko, ślepota brwiowa u mnie mocno, ale najgorszy etap brwi, jakie miałam, to były oczywiście te brwiska, brwi szczydła wstrętne, wielkie, ogromne, gigantyczne i zrobimy je sobie na połowie twarzy. Muszę teraz wybrać, która będzie ta gorsza. Tu będę robiła tą gorszą stronę. To było tak, najpierw brałam wosk albo mydełko do brwi. Padłam ofiarą, która robiła brwi na tak zwanego jeżozwierza. Brało się brwi do góry. Niektórzy wyglądają w tym mega. Niektórym to tak pasuje, a u mnie? U mnie to sami zobaczycie, jak to wyglądało. I pisali mi wtedy ludzie komentarze: Gabi, robisz sobie za grube brwi. A ja miałam takie, nie znasz się, nie oceniaj. I nie ukrywam, że nawet niektóre komentarze skasowałam, bo myślałam, że to taki hejt, a to nie był hejt. To była dobra rada, nie posłuchałam tej rady. No i co? Myślicie, że to koniec? To nie jest koniec. Brałam cień, to nie był ten, ale ten już ma 100 lat. I robiłam sobie coś takiego, bo uważałam, że mam za jasne brwi. I robiłam tak. Oczywiście sobie to czyściłam, nie? Tutaj żebyście nie myśleli, że byłam aż taka fiu, fiu, fiu. I co teraz? Łyso wam? To by brwi! To teraz pokażę Wam, jak robię teraz. I mam nadzieję, że to, jak robię teraz, to nie będzie za parę lat nagranie tego samego filmu, tylko będziemy robili śmichy, chichy z tej strony. Aktualnie robię brwi pisakiem do piegów z marki Benefit i zaczynam od przodu. Rysuję sobie tutaj z przodu, nawet tak trochę za dużo i później rysuję sobie tutaj na dole i uzupełniam sobie tutaj. To zajmuje mi o wiele mniej czasu i oczywiście nadal jest mokra chusteczka grana i czyszczę sobie tam, gdzie mi się za dużo wyjechało. Ta metoda jest szybsza, te brwi są naturalniejsze. Naprawdę zrobiłam to w sekundę. Oczywiście coś, co się nie zmieniło, to wyrysowanie brwi dookoła korektorem. Użyję teraz korektora z Essence. Teraz mam tak, że używam tego korektora odrobinkę mniej, żeby te wycięcie nie było takie chamskie. Muszę do tych brwi wrócić. Są wspaniałe. Jeżeli też robiliście takie brwi, nie zapomnijcie napisać tego w komentarzu. Kiedyś miałam jakiś problem z blendowaniem cieni. Nadal nie wychodzi to u mnie za dobrze, ale kiedyś to była taka trochę ślepota w braku blendowania. Każdy miał kiedyś ten etap, nie oceniamy. Macie moje zdjęcie z roku 19 i tak kiedyś sobie robiłam. Teraz zrobimy to poprawnie, chyba. Zacznijmy od tej gorszej strony i szczerze to nie pamiętam, jak ja to robiłam, że tych cieni nie umiałam blendować, więc nie wiem, czy mi w ogóle wyjdzie ta gorsza strona. Wezmę sobie trochę tego ciemnego cienia i wydaje mi się chyba, że tu był taki problem, że ja wklepywałam ciemny, a potem na to musiałam nałożyć od razu jaśniejszy I ja to tak zostawiałam. Kurczę, aż mi ciężko jest ten błąd popełniać. Wydaje mi się, że to chodzi o coś takiego, że ciemny z tym jasnym był w miarę wyblendowany, ale tutaj było tak, że ja zostawiałam tą granicę i tu w ogóle nie było tego blendu. Tak mi się wydaje, że to jest to. No i na to oczywiście szedł jakiś tam błysk, jakiś tam z mojej starej palety, co ma chyba z 5 lat. Chyba to było coś takiego, ale naprawdę jest mi bardzo ciężko to odtworzyć. Chodzi po prostu o to, że nie blendowałam z brwi z jasnym cieniem i tu po prostu było takie chamskie przejście. Postaram się teraz odtworzyć to samo na drugim oku, tak jakbym to teraz zrobiła. Znowu użyję tego samego cienia. Postaram się użyć tych samych cieni. Teraz mam tak, że usuwam też nadmiar z pędzelka, żeby nie było tutaj za dużo cienia i jak nakładam ten cień, on ma za mało pigmentu, to wolę go po prostu dołożyć. I jak już mam włożony ten ciemny cień, to rozcieram sobie to miejsce, że już je blenduję. Tak mi się wydaje, że teraz tak robię, żeby potem jak włożę ten jaśniejszy, żeby te przejście było ładniejsze. I teraz używam tego jasnego, to był chyba miks tych dwóch. I teraz jak pakuję ten cień, to potem wezmę drugi pędzelek i będę to rozcierać, ale zaczynam od tego ciemnego miejsca, bardzo delikatnie przechodzę do góry i tutaj, żeby mi się nie zrobiło tak samo jak jest na tym oku, to biorę drugi pędzelek, który jest czysty, jeszcze tu nic nie było, rozcieram sobie tą krawędź, już jest troszkę lepiej, ale żeby było jeszcze lepiej, to biorę jasny matowy cień, sobie tutaj rozcieram tą granicę. Jeżeli się okazuje, że za bardzo zeżarł mi się ten kolor, to po prostu tego koloru dodaję więcej. Już mi będzie łatwiej tutaj blendować, bo ten jasny cień nie pozwoli mi wyjechać do góry za bardzo. To jest taka troszeczkę metoda dziadowska, ona może nie jest do końca poprawna, ale chciałam w miarę odtworzyć mój sposób myślenia. No i oczywiście nic się nie zmieniło. Cienie dalej nakładam palcem, uważam, że to nie jest żaden błąd, byle tylko paluch był czysty. Błędem było, że używałam często za dużych tych pędzelków i myślę, że powinny być troszkę mniejsze. Dobra, jest różnica. Użyłam tych samych cieni, w miarę podobnych pędzelków, tylko dodałam ten jasny cień, którym sobie to wyblendowałam, żeby nie było czegoś takiego. Bardzo ciężko było mi znaleźć jakiś mój błąd make-upowy, błąd podkładowy. Często to był za ciemny podkład i naprawdę mega scrollowałam moje media społecznościowe, żeby znaleźć błąd w nakładaniu podkładu i znalazłam jeden filmik, gdzie używam dwóch podkładów. Jeden jest ciemny, drugi jasny i metoda była w miarę okej, ale teraz znam lepszą, która da o wiele lepszy efekt. Mam tutaj dwa podkłady. Jeden jest ciemny, drugi jest jasny i postaram się odtworzyć z tego filmiku, który tutaj widzicie, gdzie nakładam to jak trochę konturowanie, tylko to nie do końca dobrze wyglądało. Postaram się to odtworzyć. Chociaż efekt końcowy tego filmiku nie wygląda tak źle, ale uwierzcie mi, że na żywo to było tragiczne. Najpierw niedoskonałości zakrywałam takim gęstym korektorem. Ja akurat mam ten z Essence. Zakryję sobie tu i tu. Tak robiłam na tamtym filmiku. Myślę, że teraz nałożyłabym podkład, zobaczyłabym, ile podkład przykrył i wtedy dopiero nałożyłabym punktowo korektor. Potem robiłam jakieś takie dziwne coś. Brałam za ciemny podkład. Ten nadal jest troszkę za jasny. Tamten to był taki mega ciemny, więc użyję tych dropsów z Wibo, żeby on był naprawdę taki mega, mega ciemny. Tu nakładałam, tu nakładałam. O matko, tu. I potem nakładałam jasny. Się wydaje, że ja wtedy chyba próbowałam odtworzyć jakiś trend z Instagrama.
Wiem, jak patrzę na to, to aż mi się ciężko robi, co ja miałam w głowie. I potem to rozklepywałam. Mam tutaj mokrą gąbeczkę, będziemy to klepać. I w ogóle z tą metodą jest taki problem, że jest szansa, że się nałoży za dużo produktu. Jest szansa, że to się nie rozklepie. Jest szansa, że to się nie połączy. Jest szansa, że będą po prostu plamy, dlatego że te podkłady mogą zastygać w różnym czasie. Jest też szansa, że po prostu skończycie z za ciemną gębą. Teraz jest lepszy sposób niż ten. No i ten make-up wygląda ciężko, bo naprawdę ciężko jest wyważyć, ile tego trzeba nałożyć. I tak naprawdę chyba w ogóle nie widać tego konturowania. Teraz jest lepsza metoda, którą odkryłam dzięki Klaudii Sadownik i jest to w filmiku, gdzie zdradzam Wam tajemnicę influencerów i od kiedy znam ten trik, robię tak cały czas. Czyli najpierw nakładam na całą twarz za ciemny podkład, klepię go gąbeczką, no i tym sposobem też nakładam troszkę mniej tego podkładu. I teraz partie, które chcę rozjaśnić, nakładam podkład, który jest w moim kolorze, albo lepiej musi być za jasny, to już wtedy w ogóle lepiej to wygląda. Oczywiście to jest metoda, która jednak sprawia, że tego podkładu jest dość sporo, ale to jest jedyna, którą znam, którą mogę porównać do tej mojej metody sprzed 150 lat. Mam wrażenie, że mam większą kontrolę nad tym, co się dzieje na tej gębie, mam większą kontrolę nad ilością produktu, nad kolorem, po prostu nie skończę z mega maską, chociaż te obie metody są dość ciężkie. To nie są takie lekkie metody. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś na Instagramie, chyba jakieś 7-8 lat temu, była taka moda, że nakładało się tak mega, bardzo, mega dużo rozświetlacza i to były czasy, kiedy każdy miał rozświetlacz Blindness, bo nakładało się go tak, żeby on był aż taki mega biały, nawet wtedy był biały w ogóle rozświetlacz, więc to są czasy, kiedy ja przesadzałam mocno z rozświetlaczem i ja robiłam sobie jakieś takie dziwne rzeczy z tym rozświetlaczem, bo nakładałam go w takiej jakiejś mega gigantycznej ilości, brałam pędzel, brałam go mega, mega dużo, żeby go było dużo na pędzelku i kurczę, go nakładałam, on robi się aż w taką skorupę. A i jeszcze nakładałam rozświetlacz tutaj, na to nie mogłam znaleźć żadnego dowodu, ale nakładałam go tutaj. Tutaj czasami dalej nałożę, ale tu nakładałam w takich mega ilościach, że on był aż taki brylowany, taki gruby, naprawdę przeginałam totalnie. Teraz mam wrażenie, że używam rozświetlacza troszkę mniej. Wybieram też do tego mniejsze pędzelki. I jak mam taki mega napigmentowany rozświetlacz, to nie boję się, żeby go trochę, wiecie, odbić, żeby nie był taki mocny. I jak nakładam, to staram się dokładać, żeby nie było sytuacji, że od razu mam wielką plamę. I też nakładam rozświetlacz w inny sposób, bo nakładam go tak zgodnie ze zmarszczkami w dół. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy to jest niedobrze, może za jakiś czas będę się z tego śmiała, ale nakładam go o wiele mniej, bo po prostu to wyglądało źle. Ja tak sobie chodziłam. <clears throat> Chodziłam tak do pracy, chodziłam tak do ludzi. Kolejnym błędem, który popełniałam, było nieużywanie zalotki. I pokażę Wam, jak wygląda moje oko z zalotką i bez zalotki. Nie wyglądało to jakoś mega tragicznie, ale było tak, że nie było pełnego potencjału moich rzęs, które i tak są dość słabe. Gorsze oko, po prostu wytuszuję, po prostu. Tam sobie wytuszowałam. A teraz odkryłam zalotkę i używam zalotki. Nawet jak to jest make-up dzienny, To użyję zalotki, bo naprawdę mam tak słabe rzęsy, że ja nie wiem, dlaczego nie używałam kiedyś zalotki. Rzęsy wytuszowane z zalotką trzymają też dłużej skręt, są ładniejsze, lepiej rozdzielone, lepiej jest z zalotką. Polecam każdemu zalotkę. Jak nigdy nie próbowaliście zalotki, wypróbujcie, zróbcie sobie test i zobaczycie, że zalotka to powinien być Wasz najlepszy przyjaciel. Ale znalazłam teraz, słuchajcie, jeszcze taki miałam róż, jeszcze to była reklama, filmik dla marki. Tylko tutaj reklamowałam akurat coś na brwi, kredkę do brwi, ale jaki tu róż miałam cudowny. No myślę, że musimy to odtworzyć. Ja chyba nawet wiem, co to było. Wydaje mi się, że to był w ogóle mój cień z tej palety, tak mi się wydaje. Zaraz to zobaczymy. Co ja miałam wtedy w głowie? Ja nie wiem, co miałam wtedy w głowie. Uwaga, to były czasy, kiedy ja przeginałam z rozświetlaczem, z różem, przeginałam ze wszystkim. W tym nie ma nic złego. Jak Wam się to podoba, tak się malujecie, to się tak malujcie. Ale wydaje mi się, że w moim przypadku to nie był dobry pomysł na makijaż. Ciekawe, czy tam jest jakiś komentarz o tym różu. Wspaniale. Nie, to nie jest wspaniale. I teraz Wam pokażę, jakbym teraz użyła różu, więc na pewno bym sobie go nałożyła na pędzelek dobrze, żeby ten produkt był na tym pędzelku z każdej strony. Użyję nawet tego samego i odbiję to sobie, żeby ta moc tego pędzla nie była za duża i zacznę spokojnie. Jeżeli zobaczę, że trzeba dołożyć, to zrobię to jeszcze raz. Tak bym zrobiła to teraz, ale nie użyłabym tego koloru. To było kiedyś, zmieniłam się, jestem innym człowiekiem. Był jakiś problem ze mną kiedyś, bo ja odkryłam spray na odrosty L'Oreal Mahoniowy Brąz i miałam z nim swoje lepsze albo gorsze momenty. Tutaj przykład, jak miałam swój gorszy moment z tym sprayem. No taki był problem jakiś, że ja sobie nie wycierałam tego sprayu, bo jak skończycie używać tego sprayu, to trzeba go rozklepać. A ja oczywiście nie rozklepałam. Muszę go teraz znaleźć. Gdzie on jest? Robię sobie śliniak, bo on bardzo brudzi i robiłam takie coś. Tak, myślę, że to mogło być coś takiego. Tu chodzi o to, że nie wycierałam tego stąd, nie wycierałam tego stąd i to trochę wyglądało, jakbym wpadła pod błotnik komuś i ktoś po prostu rowerem rozbryzgnął mi na twarz. Teraz zrobiłabym to inaczej, tylko nie wiem, czy ten spray jeszcze działa, więc zrobię to na drugą stronę. Dobra, ten spray chyba już nie działa, ale nie przejmujemy się tym. Wyobraźmy sobie, że ten spray jednak działa. Teraz bym te piegi zrobiła bardziej strategicznie. Użyję sobie teraz pisaka do piegów. Starałabym się nie wyjeżdżać na oczy, na pewno, tylko robić je bliżej nosa, bliżej środka. No i piegi są też dość ryzykowne, bo jak Wam nie wyjdzie, to żeś se właśnie zepsuł w tym momencie cały make-up. Tych piegów zrobiłabym troszkę mniej. Nawet przestałam używać tego sprayu, no bo on, mam wrażenie, że nie jest taki super jak kiedyś. I zrobiłabym te piegi mniej, bardziej strategicznie, żeby one nie zwracały tak uwagi i nie wyglądały po prostu, jakbym no wpadła pod ten rower, więc taka jest różnica. No i na pewno jakbym zrobiła je sprayem, to wyczyściłabym sobie tutaj wąsa, wyczyściłabym sobie tutaj oko pod okiem, żeby tylko były piegi w tym miejscu. Ale znalazłam hita. Zobaczcie, tutaj o, był jakiś problem z ustami, tutaj ktoś czegoś nie widział. Chodzi o to, że ta konturówka była za bardzo nad tą linią. W moim przypadku to nie wygląda źle, tylko to musi być nałożone dobrze, a ja robiłam to niedobrze. Użyjmy czerwonej pomadki. Wiem, że nie będzie pasowała do tego make-upu, ale mam tak na tym zdjęciu, więc postaram się to odtworzyć. Więc tak, chodzi o to, że tu był taki problem, że ja robiłam coś takiego. Chodzi o to, że zaczynam od góry w dół, I tu mi się taka kulka robiła, nie? Teraz już jestem mądrzejsza. Przede wszystkim natemperowałabym kredkę. Natemperowana kredka jest lepsza niż nienatemperowana, więc jak malujecie usta, to polecam sobie natemperować trochę kredkę. Teraz zaczynam od tego dzióbka. Najpierw tylko ten dzióbek, dół, łączę to od dołu do góry. Wtedy mi się nie robi taka buła. No a wtedy mi się robiła. To jest tylko wstępna konturówka. Teraz mam tak, że lubię nałożyć sobie pomadkę jakimś pędzelkiem bardziej precyzyjnym, jak mam trochę więcej czasu, ale tutaj chyba nie miałam czasu na nic i robiłam tak. I ta bułka jeszcze lepsza była, super, o, wyjechane. I to źle wyglądało i na żywo, i na zdjęciach. Coś tego typu. Teraz mam więcej czasu. Nakładam sobie pomadkę na dłoń, biorę płaski pędzelek, mam większą kontrolę nad pomadką, bo znam pędzelek. Nakładam mniej pomadki przy samych krawędziach, wyrównuję, jak coś mi się tam konturówką źle zrobiło, to sobie wyrównuję. Wklepuję palcem, lepiej się trzyma, wtedy tego nie robiłam. I na to chyba był błyszczyk. Oczywiście tutaj tyle warstw było, to się nie miało prawa trzymać. A teraz nakładam błyszczyk tu. Mniej, klepuję palcem. Teraz jakbym gdzieś wychodziła, to wtedy ten olejek trafia do torebki i wtedy tym poprawiam sobie make-up w ciągu dnia, a nie, że robię sobie cały make-up od nowa. Tak prezentuje się efekt końcowy. Jestem ciekawa, która strona bardziej Wam się podoba. Wiem, że ta. Mam nadzieję, że ta. Jeżeli chcecie, żebym nagrała kolejny podobny odcinek, może będą to błędy makijażowe takie ogólne, które widzę, że ludzie popełniają, chociaż sama popełniam pewnie dużo błędów, ale myślę, że taki odcinek może być pomocny osobom, które dopiero rozpoczynają przygodę z make-upem. Jeżeli oglądasz z przyczajki bez subskrybera, proszę Cię, zostaw subskrypcję, zostaw lajka. No jeden like to będziesz bogaty do końca roku, także tak jak zwykle. Jeżeli zostaliście do końca, zostawcie komentarz o treści. Gabi, zawsze wspaniale się malowałaś. Z Bogiem!